Jak ubiera się kobieta z klasą po czterdziestce? Wybiera świetną jakość ubrań w swojej garderobie plus efektowne elementy. Nie goni za modą, a wybiera dla siebie z trendów to, co do niej pasuje. Dlatego wybrałam dla siebie dżinsy z fasonem balon. Kobieta z klasą nosi lekko luźne ubrania, dlatego wybrałam zwiewną koszulę. Styl z klasą nie krzyczy, on po prostu robi wrażenie. Zawsze. Do mojej stylizacji dodałam duże kolczyki, skórzany pasek, skórzane buty z brokatowym korkiem, okulary przeciwsłoneczne i torebkę. I wcale nie chodzi o to, ile coś kosztowało, bo można wyglądać niesamowicie za małe pieniądze. Dlatego klasa i styl zaczyna się po prostu nie od metki, a od dobrych decyzji w Twojej garderobie. Od kilku właściwych ubrań, które pasują do siebie. Obserwuj mnie po więcej wskazówek i stwórz najlepszą garderobę dla siebie.